Witam wszystkich sympatyków spacerów z Ewą. Ponieważ jestem nie tylko przewodnikiem po Poznaniu, ale także pilotem wycieczek i jednocześnie przewodnikiem na szlaku piastowskim, pozwoliłam sobie dzisiaj na nietypową wycieczkę, a mianowicie chcę zaprosić wszystkich do Pobiedzisk, które mają niezwykle bogatą historię. Pobiedziska położone pomiędzy Poznaniem a Gnieznem w pobliżu Ostrowa Lednickiego były świadkiem narodzin państwa polskiego. W Pobiedziskach Kazimierz Odnowiciel stoczył zwycięską bitwę ze zbuntowanym księciem Masławem i od Pabiedy, czyli od zwycięstwa, taką nazwę nosi to miasto. Z kolei Przemysł pierwszy nadał Pobiedziskom prawa miejskie i prawdopodobnie Pobiedziska były także wiejską rezydencją księcia. Miasto w szesnastym wieku otrzymało przywilej organizowania cotygodniowych jarmarków i rozwijało się, a mieszkańcy stawali się coraz bardziej zamożni. Mieszkańcy Pobiedzisk aktywnie włączali się we wszystkie wydarzenia na przestrzeni dziejów, a obecni mieszkańcy mogą być dumni z historii swojego miasta i z ocalałych tam zabytków, a y, także z nowych obiektów, jakie powstały, a przede wszystkim park miniatur i gród Pobiedziska. I do tego grodu Pobiedziska właśnie zmierzamy. Głównym celem dzisiejszej wycieczki jest skansen w Pobiedziskach, ale nie ten skansen miniatur założony w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku, tylko ten gród Pobiedziska położony tuż obok przy drodze krajowej numer pięć. Gród w Pobiedziskach to wystawa machin oblężniczych. A machina oblężnicza jest urządzeniem służącym do niszczenia lub przełamywania umocnień i fortyfikacji. W grodzie Pobiedziska można przeżyć niezapomniane chwile, a nawet wziąć udział w pokazie grup rekonstrukcyjnych. Na powierzchni dwa tysiące metrów kwadratowych y, znajduje się skansen machin oblężniczych i za chwileczkę Państwu zaprezentuję, jak te machiny wyglądają i co nieco o nich więcej opowiemy. Twórcom Grodu Piasta chodziło o to, aby zwiedzający mogli uzyskać jak najwięcej informacji na temat machin i technik oblężniczych, a wiąże się to także jednocześnie z głębszym zrozumieniem średniowiecznej architektury obronnej. Muzeum Machin Oblężniczych zostało założone w czerwcu dwa tysiące dwunastego roku i to jest muzeum, które nie jest prawdziwym muzeum, w którym nie wolno niczego dotykać. Tutaj wszystkiego można dotknąć.
Jak już powiedziałam, tutaj wszystkich przedmiotów można dotknąć. I mamy taran. I proszę uważać, żebym za mocno nie ucelowała. Taran to jedna z najstarszych, najprostszych i najskuteczniejszych machin oblężniczych. Służył do rozbijania bram lub naruszania muru w najsłabszych miejscach, tak aby otworzyć drogę atakującym do wnętrza obleganej warowni. Tarany pokrywane były mokrymi skórami, aby zabezpieczyć je przed podpaleniem przez broniących grodu. Najważniejszą częścią tej konstrukcji była ruchoma, pozioma zawieszona belka, zakończona metalowym okuciem. Jesteśmy teraz przy haku niszczycielskim. Zarówno używany był przez najeźdźców, jak i obrońców. Atakujący używali tę konstrukcję do niszczenia lżejszych elementów umocnień, w tym do zrywania mostów zwodzonych. Z kolei obrońcy wywracali i niszczyli tym hakiem podtaczane machiny oblężnicze, a sam hak żelazny mocowano na długiej żerdzi, a tę natomiast dla ułatwienia obsługi podwieszano do ruchomego rusztowania. Ta konstrukcja obronna nazywa się winieją. Była wykorzystywana przez inżynierów i jednocześnie saperów, którzy dokonywali podkopu pod miasto, pod gród. Dzięki prostej i taniej konstrukcji można było stosunkowo szybko zbudować na polu walki kilkanaście winiei, które połączone ze sobą tworzyły długi korytarz prowadzący napastników bezpośrednio w pobliże obleganego obiektu. Dachy winiei pokrywano skórami, workami z piaskiem, co zabezpieczało machiny przed padającymi z góry pociskami. Jesteśmy teraz przy machinie oblężniczej, która nazywa się Perrier. Była ona poruszana za pomocą ludzkich mięśni. Wystrzeliwano kamienie, a nawet różne dziwne rzeczy, jak na przykład ule z pszczołami, aby przestraszyć i spowodować chaos wśród napastników. Były one najczęściej umieszczone na szczytach wałów i murów, dzięki czemu można było z nich ostrzeliwać napastników na dużą odległość, utrudniając im zbliżenie się do szturmowanej twierdzy. Jak na warunki średniowiecza była to broń szybkostrzelna i dzięki wyszkolonej obsłudze bardzo skuteczna. Jesteśmy przy trebuszu. Była to największa chyba z machin oblężniczych. Broń ta, działając na zasadzie przeciwwagi, mogła miotać pociski o wadze ponad stu kilogramów na odległość do około dwustu metrów. Dzięki temu trebusze znakomicie nadawały się do czynienia wyłomów w murach opasujących średniowieczne warownie. Trebusze były także bronią chemiczną, a nawet elementami wojny psychologicznej. Strzelano z nich zepsutym mięsem, co mogło wywołać zarazę, a czasem nawet głowami obrońców poległych w czasie wypraw poza mury dla obniżenia morale i zdolności bojowych pozostającej w twierdzy załogi. Trebusz, przy którym przed chwileczką stałam i pokazywałam Państwu, jest nieczynny. Natomiast ta konstrukcja jest miniaturą tego dużego trebusza. Stoję teraz przy kuszy wałowej. Kusze były znane już w starożytności, ale w Europie zaczęły funkcjonować w średniowieczu. Były one pierwowzorem lekkiej artylerii ogniowej. Z kusz miotano kule kamienne, żelazne i ołowiane na odległość około sześćset siedemset metrów. Onagry działały na zasadzie współczesnych moździerzy. Miotano z nich kamienne lub metalowe pociski o wadze pięćdziesięciu kilogramów na odległość około pięćset metrów, zaś lżejsze nawet na kilometr. Stoję teraz przy plutei. Być może bardzo skromna konstrukcja, ale niezwykle skuteczna przy zdobywaniu miasta. Pluteja to machina o kształcie zbliżonym do dużej prostokątnej tarczy zaopatrzonej w dyszel i koła, co umożliwiało łatwe jej przemieszczanie. Ciekawostką jest to, że pluteje stosowane były także podczas pierwszej wojny światowej. Jesteśmy teraz przy wieży oblężniczej, niezwykle okazałej budowli. Jakież musiała robić wrażenie na mieszkańcach obleganego grodu, kiedy zbliżała się z nieprzyjacielskim wojskiem. Obrońcy grodu, widząc zbliżającą się ponad piętnastometrową machinę oblężniczą, niejednokrotnie ulegali panice i poddawali twierdzę bez dalszego oporu. Wieża składała się z kilku pomostów bojowych, na których kryli się napastnicy gotowi do zaatakowania umocnień po kładce przerzuconej w wieży na szczyt muru lub wału. Nad ich bezpieczeństwem czuwali strzelcy ulokowani na najwyższym piętrze wieży, tak zwanym kasztelu. Twórcy grodu pomyśleli także o najmłodszych turystach, zachęcając ich do poznawania historii przez zabawę. Oto mały woj, który jedzie na koniu i z kopią walczy z przeciwnikiem. Jeśli ktoś z Państwa chciałby się zabawić w kusznika, to może skorzystać z kuszy i wystrzelić ją w kierunku osady. Gród może też zagrać w średniowieczne gry planszowe. A jeśli ktoś zmęczony zwiedzaniem zechce odpocząć, to może skorzystać z jakże uroczej kołyski. I tu kończy się dzisiejszy spacer z Ewą, ale myślę, że dla Państwa będzie on inspiracją do poszukiwania nowych, niezwykłych miejsc. A ja już wybieram się na poszukiwania kolejnych i obiecuję, że nie będzie to czas stracony.